Cześć, witam wszystkich. Kolejny dzień z budowy. Dzisiaj zaczęliśmy murować. To jest mój, jak przypominam, debiut. Wcale fachowcem jakimś nie trzeba być, żeby zacząć murować. A ogólnie to pracuję na co dzień na kardiologii. Kwestia wyprowadzenia tych wszystkich rogów, tak? To i, że tak powiem, zrobienia tej pierwszej warstwy na zaprawę, żeby to wszystko miało ręce i nogi. Chodzi o to, żeby miało pion i poziom. Nie było to łatwe zadanie, bo nigdzie według tego, co geodeta wyznaczył, źle trochę wyleliśmy po prostu fundamenty. Było 2 cm przesuwu, 2, 2,5, gdzieniegdzie nawet 3. Jak widzicie, tutaj wyszło praktycznie bez tej zaprawy. Bardzo cienka ta zaprawa wyszła, zaś na niektórych ścianach wyszło tej zaprawy znacznie więcej. Na przykład tutaj. Na przykład tutaj, na przykład na tej całej ścianie, a tutaj na rogu gdzieś, nie wiem, uciekło nam to wszystko i wyszło tej zaprawy tylko. Później kwestia jest ustawienia właśnie tych pierwszych pustaków narożnych. Jak się je już pozaznacza, to tylko żyłeczka, wkręcik i lecimy. Nie trzeba być jakimś naprawdę super mistrzem, akrobatą, murarzem, żeby zrobić sobie to samemu. I zachęcam do tego, bo tak naprawdę dużo pieniędzy na tym, że zrobimy coś sami, można zaoszczędzić. To wszystko kwestia, że tak powiem, podejścia do tego. Szukania tych oszczędności. I myślę, że te oszczędności się znajdują. Później, jak już się to pomuruje, przyłożymy poziomnicę i zobaczymy, czy jest prosto, czy krzywo. Przynajmniej jak mi to wyszło, tak? Czy wyszło mi to prosto, czy krzywo. I wtedy może zachęcę Was do tego, abyście po prostu zaczęli sami domy murować, a nie brać kredyty po 400, 500 tysięcy czasami i 30 lat tyrać na rzecz banku. Dobra, moi drodzy, z mojej strony na razie to wszystko. Czekamy do następnego filmiku. Trzymajcie się, do usłyszenia i cześć.